Siemano, cześć i czołem, z tej strony Godi. A dzisiaj pokażę wam, jak zainstalować shadery do Minecrafta jeden kropka pięć kropka jeden. Jest to duża paczka, chyba bodajże pięć albo sześć, nie, chyba pięć. pięć różnych opcji na różne komputery, zależy kto jaki ma. Więc zapraszam. Przejdźmy może do instalacji, jest ona bardzo prosta. Znaczy ściągnąć jeden plik, no ale dużo tam plików będzie, ale jeden zapakowany. Można go ściągnąć za darmo z chomiku i jest mniej niż jeden mega, akurat tak się zmieściło. Pobieramy. Ja to wywalę na pulpit. Dobra, gdy już mamy ten plik, ja to najlepiej wypakuję. Polecam wam też. Eee, no i to są kroki. Eee, co... Krok pierwszy to wchodzi, wiecie, wiecie o co chodzi, żeby to pierwsze zostało przerzucone do, do Minecrafta. Wchodzimy kropka Minecraft, bin, otwieramy za pomocą WinRara. Kasujemy na początku metainf, to jest ważne, trzeba usunąć. I no i przerzucamy te pliki z pierwszego, czyli zaznaczamy wszystkie i wrzucamy tam. Dobra, na razie z kroku pierwszego to już koniec. Teraz wchodzimy znowu w ten folder i wypakowujemy krok drugi. Krok drugi. Ym. Tak, krok drugi to jest, yy, to przerzucamy pod, no po prostu wklejamy to. Krok trzeci, są dwa, dwa pliki z krokiem trzecim, ponieważ e, je na razie dajemy, dajemy sobie spokój. E, dopiero jak włączymy Minecrafta, to e, jak włączymy Minecrafta, to wtedy w to wrzucimy. To zostawmy na razie ten krok trzeci. Tu już są wszystkie pliki. Dobra. No, jesteśmy w Minecrafcie. Wchodzimy w opcję. Uk <coughs> ukazuje się nam nowy przycisk, przepraszam. Ukazuje się nam nowy przycisk Shaders. Klikamy go. Wchodzimy w przycisk Open Shaders Pack Folder. I ten, no, na razie jest pusty. Wchodzimy w ten nasz krok trzeci. Mamy tam cztery spakowane pliki. Kopiujemy, przerzucamy. I jeszcze tu jest jeden w folderze, tak. No to go także przekopywujemy. No i teraz, jak można zauważyć, trochę się na tych napisów pojawiło, o dokładnie pięć. Wchodzimy na wybrany zapis. No i to jest na razie podstawowy, podstawowy wygląd Minecrafta, jak zauważyliście. Dajmy teraz na to na przykład, e, no, tu macie shadery na, na średnie komputery. Tu macie na, troszkę są słabsze, bo nie ma takiego przechodzenia. Zobaczcie, tutaj zrobię tak.
A tu jest już różnica. Także w tym. To jeszcze jest tak, tak ładniej, tak dynamiczniej. To też także jest na średnie komputery i jak zauważyliście, nie ma wody, bo w pierwszym było. Oj. Jest falująca woda. Po prostu w tym eliminuje się tą animację wody, ale jest za to piękniejsze przejścia i cień. Eee, to już są na maszyny, takie jak mój komputer. Mm, shadery, które naprawdę robią swoje. Bardzo ładne. Mm, bardzo pamięciożerne. F P S y spadają same. Jeszcze, ale da się grać, a w tych e, strasznie razi słońce, jak się na nie patrzy. Jest w ogóle takie inaczej, ale każdy ma swój gust. Także jeśli spodobał Ci się filmik, daj łapkę w górę, subskrybuj, polecaj. Mm. <laughs> Spodobało Ci się, motywujesz mnie tym i będę kręcił kolejne odcinki. Trzymajcie się.
No light, no light in your bright blue eyes. I never knew that light could be so violent.